Hokka-hey sie widziałem Janusz Pijanka. Przyszedłem tutaj w Boutique Solidarite, bo rano zostawiłem szybko, szybko ten plecak, co mam, myłem, bo tam coś mi się rozleciało, było brudne i zostawiłem pamiętnik, mój pamiętnik zostawiłem i kusi zdjęcie, zeszyt cały zapisany, zobaczcie. I zaraz wam pokażę, o, tutaj. A oui, ça c'est très grave pour moi. I zobaczcie. Janusz Pijanka i zobaczcie, cały zapisany był. Z bagażem leciałem i kulka moja tutaj też była. I nie tylko, i ten, to o Indianach, co tutaj miałem, widzicie, co wam pokazywałem? No i mój, mój, mój zeszyt. Ktoś się ucieszył, bo miałem z Polski przywiezione dla kolegi. Ile? trzydzieści deko tabaki. O, i nawet moja karta. Proszę Państwa, i nie ma. Nie ma, bo dobrze, że chociaż zeszyty się znalazły. Tak czułem, że w takim ośrodku się nie znajdzie. Hokka-hey. Ale to się odnalazło.